Cześć, witam na kanale Smart-Test. Dzisiaj sprawdzimy sobie jeden z najtańszych wideorejestratorów samochodowych obecnie dostępnych na rynku. Jest to Navitel AR250NV. Tak naprawdę jest to nowość w ofercie tego producenta. Urządzenie pojawiło się dosłownie kilkanaście dni temu na rynku. Kosztuje 129 zł, więc myślę, że cena bardzo atrakcyjna, tym bardziej, że w tej cenie dostajemy jeszcze 12-miesięczną licencję na mapy Europy. Na początek, jak zwykle, sprawdźmy sobie specyfikację techniczną tego wideorejestratora. Do tego też na chwilkę przenieśmy się na stronę producenta, gdzie zapoznamy się z pełną specyfikacją tego urządzenia. No dobrze, jesteśmy już na stronie firmy Navitel. Zobaczcie, to jest nasz model AR250NV. No i co możemy się o nim dowiedzieć? Przede wszystkim mamy tutaj sensor GC2063 z funkcją Night Vision, który ma nam zapewnić wysoką jakość nagrań nocnych. To sobie zobaczymy w dalszej części naszej recenzji. Filmy nagrywają się w rozdzielczości Full HD 1080p, 30 klatek na sekundę. Jeżeli chodzi o kąt widzenia 140 stopni, czyli myślę, że przyzwoicie. Ochrona plików, czyli funkcja G-sensora. Mamy też mapy Navitela jako gratis, o tym Wam już wspominałem. No i teraz zobaczmy sobie na pełną specyfikację. Wyświetlacz 2 cale, rozdzielczość 320 na 240. O rozdzielczości maksymalnej i klatkach Wam już wspominałem, kąty widzenia też mieliśmy. Jeżeli chodzi o soczewkę, to jest czterowarstwowe szkło. Pliki zapisują się w formacie MOV. I od razu Wam powiem, że jednominutowy plik to jest około 100 MB, czyli musicie zadbać o odpowiednio dużą kartę pamięci. Karty obsługiwane są do 64 GB. Mamy funkcję autostartu, G-sensora, tryb parkingowy oraz nagrywanie dźwięku. Możemy oczywiście też nagrywać w pętli. Nadpisywane są nagrania, natomiast te zabezpieczone przez G-sensor są w osobnym katalogu i one są przechowywane bezpiecznie. Jeżeli chodzi tutaj o dodatkowe informacje, to oczywiście wbudowany głośnik, mikrofon, zasilanie 5 V 1 A, pojemność baterii niezbyt duża, 100 mAh, to jest tak naprawdę tylko podtrzymanie, ewentualnie wyjście z samochodu, wykonanie kilku zdjęć w razie jakiejś awaryjnej sytuacji i tak naprawdę to jest wszystko, co się możemy dowiedzieć na temat tego urządzenia. Ok, zapoznaliśmy się już ze specyfikacją techniczną tego urządzenia. Teraz sobie może przejdźmy do zawartości zestawu. Jak widzicie, w zestawie znajdziemy wideorejestrator, uchwyt do szyby oraz tutaj ładowarkę, zasilacz do tego wideorejestratora. Mamy też oczywiście instrukcję obsługi i wspomniany voucher, czyli tą licencję na mapy Europy.
Tyle jeżeli chodzi o zestaw. Teraz zobaczmy sobie, jak zostały wykonane poszczególne elementy. Zacznijmy sobie od wideorejestratora. Zobaczcie, dość nietypowy kształt, jeżeli chodzi tutaj o obiektyw. Dość nowoczesne wzornictwo. Myślę, że urządzenie może się podobać. Oczywiście w całości wykonane z tworzywa sztucznego. Na szczęście jest to matowe tworzywo. Dobra jakość wykonania. Zobaczcie, pasowanie poszczególnych elementów. Myślę, że tutaj bez zarzutu. Jeżeli chodzi o elementy, które znajdziemy na obudowie, to zobaczcie, od spodu mamy czytnik karty microSD, mamy przycisk reset, mamy też mikrofon tutaj pod spodem. Lewa krawędź jest wolna, prawa również. Na górnej krawędzi, jak widzicie, mamy złącze zasilania. Jest to mikro USB, co myślę jest też bardzo ważne, ponieważ ta ładowarka, ten przewód pozwoli nam też podładować awaryjnie na przykład telefon w jakiejś tutaj kryzysowej sytuacji. Mamy oczywiście wejście na uchwyt. No i cóż, z przodu głośnik. I teraz na tej naszej frontowej części mamy wyświetlacz. Mamy oczywiście przyciski sterujące oraz diody informujące o stanie pracy urządzenia. Jeżeli chodzi o uchwyt, typowa przystawka, uchwyt tutaj kulowy, możliwość regulacji w każdej płaszczyźnie. Dobrze trzyma się na szybie, zresztą urządzenie jest bardzo lekkie, tak więc też nie ma problemu z tym montażem. Wpinamy urządzenie w uchwyt i tak naprawdę już jest gotowe do pracy. Jeżeli chodzi o minusy tego rozwiązania, to po podłączeniu tego przewodu zasilającego bardzo trudno jest wypiąć urządzenie z uchwytu, więc musimy najpierw odłączyć zasilanie, a następnie po prostu wypinamy urządzenie z uchwytu i możemy go zabrać ze sobą. Tak więc to jest, jeżeli chodzi o montaż. Kolejna sprawa, niestety nie mamy tutaj pełnego kąta prostego, więc jeżeli macie szybę pionową, na przykład w jakimś tutaj samochodzie ciężarowym, czy też autobusie, no to jak widzicie nie możemy tutaj do końca sobie ustawić tego kąta pionowo, tak więc raczej samochody osobowe, no i tutaj samochody, które mają nieco większe nachylenie szyby, będą mogły korzystać z tego rozwiązania. To teraz sobie może przejdźmy do funkcji tego wideorejestratora. Jak widzicie, mam teraz włączony tryb parkingowy, co powoduje, że urządzenie po wykryciu ruchu automatycznie mi się uruchamia i następuje tutaj rejestrowanie materiału wideo. Może na razie sobie go wyłączymy.
Zasymulujemy sobie uruchomienie wideorejestratora poprzez przekręcenie kluczyka stacyjki. Ja tutaj posłużę się powerbankiem, czyli wpinamy zasilanie. No i zobaczcie, urządzenie automatycznie nam się uruchamia i następuje rejestracja obrazu. Tak więc to wszystko działa w pełni automatycznie, więc nie możemy mieć tutaj żadnych uwag do działania tego wideorejestratora. Teraz zobaczmy sobie może poszczególne funkcje menu, jakie tutaj otrzymujemy. Wchodzimy do ustawień i zobaczcie, jeżeli chodzi o rozdzielczość obrazu, tak jak wspominałem, mamy tutaj Full HD 1080p, czyli w tej cenie myślę, że jest naprawdę dobrze. Kolejna sprawa, ustawienia czasu klipu filmu, maksymalnie 5 minut, minimalnie 1 minuta, czyli też standardowe ustawienia. Nagrywanie w interwale, mamy możliwość regulacji ekspozycji, wykrywanie ruchu, czyli oprócz trybu parkingowego, czyli wykrywanie tych wszystkich wstrząsów, mamy też wykrywanie ruchu, po włączeniu którego, jeżeli kamera wykryje ruch przed obiektywem, automatycznie rozpoczyna też nagrywanie. I ta funkcja działa bez zarzutu, jeżeli chodzi o ten wideorejestrator. Natomiast musicie pamiętać, że jeżeli korzystacie zarówno z trybu parkingowego, jak też właśnie z wykrywania ruchu w samochodzie, kiedy Was w nim nie ma, to musicie zapewnić stałe zasilanie do tego wideorejestratora, ponieważ ta bateria tutaj wbudowana pozwala tylko na kilka minut pracy urządzenia, więc bez dodatkowego źródła zasilania te funkcje Wam oczywiście nie będą w pełni działać. Możecie podłączyć, tak jak ja tutaj, powerbank lub możecie skorzystać na przykład ze specjalnych urządzeń, których recenzję też mieliście okazję zobaczyć na moim kanale. Ok, przejdźmy sobie teraz dalej. Mamy tutaj możliwość nagrywania obrazu razem z dźwiękiem. Możemy też sobie ustawiać datę na filmie. Możemy regulować tutaj siłę G-sensora, ponieważ urządzenie oczywiście posiada G-sensor, czyli w razie jakiejś nagłej sytuacji hamowania, uderzenia, te nagrania zostaną zapisane w osobnym katalogu w urządzeniu, no i nie będą nadpisywane, więc ich nie utracimy, więc ta funkcja tutaj się oczywiście znalazła. Tryb parkingowy, o którym Wam wspominałem, też tutaj działa, co zresztą mieliście okazję przed chwileczką zobaczyć. Teraz przejdźmy sobie do dalszych ustawień. Ustawienia odnośnie samego urządzenia, czyli wygaszacz LCD, czy ma się nam wyłączać podczas jazdy, po ilu sekundach, czy po ilu minutach, więc to możecie sobie tutaj ustawić, czyli może być wygaszany lub też niewygaszany. Automatyczne wyłączenie, regulacja częstotliwości, dźwięki klawiszy, język OSD, Data, czas, format oraz powrócenie do ustawień fabrycznych, czyli takie typowe ustawienia. Nie ma tego dużo, prosta obsługa, łatwe menu, więc myślę, że nie będziecie mieć problemu, jeżeli chodzi o obsługę. Teraz sobie zobaczcie, podobnie to wszystko wygląda, jeżeli chodzi o zdjęcia. Możemy oczywiście wykonywać zdjęcia tym wideorejestratorem. I teraz zobaczmy sobie w menu, jeżeli chodzi o zdjęcia. Bardzo podobnie przechwytywanie, rozdzielczość zdjęć. Maksymalnie możemy wykonywać zdjęcia o rozdzielczości 12 megapikseli. Możemy też oczywiście ustawiać sobie nagrywanie ciągłe, jakość, ostrość, balans bieli, kolory, ISO, ekspozycja. To wszystko możecie sobie tutaj poustawiać, regulować według własnych potrzeb. Ok. Teraz sobie przejdźmy jeszcze do przeglądania zdjęć wykonanych tym wideorejestratorem oraz przeglądamy sobie też nagrania, które zapisywaliśmy na karcie. I to są wszystkie funkcje, jeżeli chodzi o ten wideorejestrator. Teraz sobie w takim razie może przejdźmy do tego, co pewno Was interesuje najbardziej, czyli do jakości nagrań.
Do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Do it right, just do it. Do it right, just do it. Just do it right, do it right, do it right, just do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it right, do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it right, do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it right, do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it. Let's do it right, do it right.
No dobrze, mieliście okazję zapoznać się z kilkoma przykładowymi nagraniami zarejestrowanymi za pomocą tego wideorejestratora. Myślę, że większość z Was ma już wyrobione zdanie na temat tego urządzenia. Natomiast ja ze swojej strony muszę przyznać, że urządzenie, biorąc pod uwagę jego cenę, naprawdę zaskakuje jakością tych nagrań. Oczywiście nie jest to jakość porównywalna do nagrań zarejestrowanych wideorejestratorami za kilkaset złotych, natomiast w tym przedziale cenowym rzeczywiście ta jakość jest bardzo dobra. Szczególnie zaskoczyła mnie tutaj jakość nagrań nocnych, ponieważ jak widzieliście, te nagrania są rzeczywiście tutaj dość szczegółowe, niezła jasność. No i wydaje mi się, że ta jakość jest nawet nieco lepsza niż w przypadku znacznie droższych urządzeń tego typu, które są dostępne na rynku. Dlatego też, jeżeli szukacie taniego wideorejestratora, który jest nieźle wykonany, nieźle się prezentuje, a przede wszystkim potrafi przyzwoicie nagrywać zdjęcia zarówno w dzień, jak i w nocy, no to wydaje mi się, że w tej najniższej klasie Navitel AR250NV jest bardzo ciekawą propozycją. Z mojej strony na dzisiaj to by było już tyle. Oczywiście, jeżeli materiał Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę, o subskrypcję kanału. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście też piszcie w komentarzach. A ja się z Wami już żegnam i zapraszam Was już niedługo do kolejnych recenzji na moim kanale. Cześć!